No witajcie ponownie na warsztacie w drugiej części. I co? Mam to pomontowane. Wyciąłem to. I pamiętacie, mówiłem, czy ta listwa nam się obniży o tą grubość tego wkładu. O! Dobra. No, czekajcie, wezmę was. No zobaczcie, jak to wyszło. Można powiedzieć, że perfekto. Nie ma żadnego ranta. No jestem dumny z siebie, że to tak wyszło. Dobra, no to listwę przykręcę zaraz tu na wkrętach i będziemy ogarniać tutaj piłę. Musimy jakoś ją tu zamontować. Jeszcze nie mam pomysłu, ale coś zrobimy. Dobra. No i dobra. Wiecie co teraz? Mamy nasz wkład. On musi przyjść tu na piłę nam od spodu. Trzeba będzie, jak to mówiąc, gdzieś zrobić otwory montażowe, żeby tą dechę przykręcić do tego i później to wsadzić, jak to mówiąc, całość do środka. Dobra, ja to powiercę i za chwilę wrócę do Was, bo nie będziemy, wiecie, tyle czasu tracić. Piła pokaleczona, porobione tutaj dziury 6. Myślę, że to będzie trzymać. Dobra. No i teraz będę, jak to wyznaczyć mniej więcej. Ja sobie tutaj zostawiłem 2,5 cm na oparcie się tej deski w środku. Więc tutaj musicie też zostawić mniej więcej, żeby ten prześwit, żeby ten silnik cały przeskoczył. Trzeba się trzymać na pewno bardzo dobrze teraz zwinklować, bo jak my ją wsadzimy tam do środka, to wiecie, zobaczymy, czy kąty będą. No tutaj możemy polec, jeżeli gdzieś nam po prostu to pouciekało, bo jak ja to wstawię i będzie ona zukosowana, to po prostu jak tu pojedziemy, to nam będzie cięła do kąta, nie? No wiadomo, mamy tu kąty, korygację, ewentualnie będziemy się ratować gdzieś tutaj jakąś podkładką. No zobaczymy. Na razie spróbuję to mega idealnie wymierzyć, powiercić, przykręcę ją, no i wsadzimy i zobaczymy, jak to ogólnie wyszło, a później trzeba tą deskę moim zdaniem zamontować też tu na paru wkrętach. Kupiłem takie pazurki, ale to Wam wszystko zaraz pokażę.
Dobra, mam to poznaczone, myślę, że dobrze. Tak to mniej więcej tu wyszło. I co? To będę wiercił 6,5, bo ogólnie będę dawał szóstki śruby. Tutaj nie wiem, czy żeście oglądali. Punkt tak fajnie se środki można wziąć i pozaznaczać. Zobaczcie, fajnie to nawet odbija w tej sklejce. A, jesteście na zbliżeniu właśnie. Dobra, i właśnie to tak to później jest. Dobra. Okej, wiercę to, poskręcam i będziemy coś tam powiem co i jak. No, mam to już powiercone. Tam od razu chcę Was przeprosić, no, że tam ze zbliżenia, że tam nie odsunąłem. No kurde, nie umiem jeszcze tam, jak to mówiąc, odcinać filmów, składać to do kupy. Widzicie, że to wszystko jest na żywca robione, to nie jest jakieś ściemy. Dobra, musimy sobie zgrotnikować, czyli żeby nam później tutaj materiał nie haczył o główkę, wiecie o co chodzi, nie? Dobra, kręcimy to do piły. Tu dam jeszcze nakrętki, to jest takimi plastikowymi, samokontrującymi. Dobra, mamy to przykręcone. 6 śrubek. O Jezus, zobaczcie, tu na śrubkach takich z nakrętkami samohamowującymi. No i dobra, robimy przymiarkę do tej dziury. Jak to wejdzie? O, tak. Tak to ma być? Tak. Dobrze, dobra. Ciach. No i siadło. Siadło. Dobra. Co teraz? No piły nam nie widać, nie? Trzeba by zrobić ten rowek. Czym robić? Ja już też myślałem frezować, nie frezować. Zaraz wam pokażę. Super mega. Tak mi się wydaje, że to będzie ok. Dobra, jestem. Zobaczcie. Co zrobić? Dźwignijcie sobie, bo tu macie regulację głębokości, nie? Dźwignij sobie ją na maksa do góry. Każdy se to robi, wiadomo, na swoją odpowiedzialność. Ja tylko pokazuję, że można tak zrobić. Zobaczymy, czy mi to wyjdzie. Myślę, że nie stracimy tu rąk ani nic przy tym. Czekajcie, ja to może chycę tu ściskiem, żeby to było stabilniej. No i co? I weźmiesz, odpalimy i powoli zagłębimy się w materiał. Dobra. Osłona do góry. No i ogień.
A, czekajcie. O, widzicie, widzicie? Popuściłem se, nie przytrzymałem. Dobra. Puszczamy. Ona się jeszcze później, trzeba by ją puścić, żeby tam se ten rowek zrobiła po swojemu, jak chce. No i dobra, czekajcie, wyłączę to z prądu. Czekaj, zapauzuję, żeby czasu nie tracić. Dobra, jestem. Ja już ją tu zablokowałem. No i zobaczcie, ile jej tu tego wychodzi. Opa. Dobra. No i tak by to wyszło. Zaraz wam zmierzę, ile materiału wychodzi. To jest na maksa wypuszczone. 7 centów mamy cięcia. To jest na maksa. Ja jeszcze zrobię ten trik, bo tam są do 45. Tylko teraz nie wiem, w którą to pójdzie, w lewo czy w prawo. Ale to już na następnym filmie pokażę wam jeszcze takie... Gdzie to jest? Tutaj taka prowadniczka. Ona będzie... Muszę tam przyciąć jeszcze ten blat. Ona ma zacisk tu taki. Ciach. I tu będziemy mieć na wzdłuż, a tu będziemy mieć poprzeczne. Dobra, to następny filmik i będziemy usprawniać to wszystko. I zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, jak to będzie miało się. W ogóle jeszcze musimy zamontować ten wkład. Na razie.